Dzisiaj bez cosplayu, ale wybaczcie, nie ogolę sobie głowy, aby upodobnić się do Akiry. Nie wiem, czy wiecie, ale trochę ponad rok temu obchodziliśmy 30-lecie pewnego bardzo słynnego anime. A mianowicie mówię tutaj o Akirze, bazowanym na komiksie Katsuhiro Otomo Akira. A jako że postapo ostatnio jest w modzie, a JP Fantastica wznowiła wydawanie komiksu Akira w nowej, lepszej oprawie i dużo lepszym formacie, bo nie są to już zeszyty, to postanowiłam zagłębić się w historię gier wideo bazujących właśnie na anime Akira. I nie, nie jest to materiał w żaden sposób sponsorowany, po prostu czasami odgrzebuję sobie bardzo dziwne tematy przy okazji czytania jakiegoś komiksu. A że ostatnio przyszedł do mnie kurier z drugim tomem Akiry, zainteresowałam się tematem i stwierdziłam, że warto byłoby go zagłębić. I okazało się, że trafiłam na żyłę złota. Głównie dlatego, że wszystkie gry wideo bazujące na komiksie Akira były okropne. I spokojnie, nie będę tutaj marudzić przez pół godziny, po prostu opowiem wam historię tragiczną, historię romantyczną i tragiczną gier wideo spod szyldu Akira, które miały być świetne, ale niektóre nie były, a niektóre po prostu zniknęły. Tak więc zapraszam Was na wycieczkę po drugiej stronie dyskietki i poznacie gry, o których nikt nie słyszał, albo prawie nikt. Zaczynamy od pierwszego tytułu. Jeżeli macie tam gdzieś na strychu zachomikowanego jakiegoś starego Famicoma, to najprawdopodobniej pamiętacie o takiej grze jak Akira. Nie oceniajcie, nie ja tytułowałam te gry. Od Taito z 1988 roku. Nie pamiętacie? To pewnie dlatego, że sama gra była beznadziejna. Oryginalnie została ona wydana w Japonii zaledwie 5 miesięcy po premierze filmu. Czujecie ten cash grab? I okazało się, że to niestety nie jest dobra gra. Nie wydano jej nigdy i nigdzie poza granicami kraju kwitnącej wiśni i w sumie to się nie dziwię, bo nawet rodzinny magazyn Famicom dał tej grze 17 punktów na możliwych 40. Jakkolwiek dziwna jest ta skala, ale oznaczało to, że gra jest po prostu niedobra. Zapewne głównie dlatego, że anime, które jednak bardziej mi się kojarzy z akcją, zostało sprowadzone do prostej gry tekstowej. Tak naprawdę nic się tam kompletnie nie robi. Po prostu są to ściany tekstu, które musicie przeklikać i dotrzeć w ten sposób do końca. Osobiście po obejrzeniu gameplayu z tej gry dałabym jeszcze ogromny minus za tą muzykę. Ta muzyka jest tak wkurzająca, że naprawdę doprowadzała mnie do szału po 5 minutach, a to jest dużo szybciej niż muzyczka z Pokémon, która wkurzała mnie gdzieś mniej więcej po 5 godzinach grania. To było pierwsze uderzenie Akiry, za to drugie było dużo bardziej tajemnicze. Przechodzimy do tytułu z 1995 roku, który nigdy się nie ukazał. Akurat o tym tytule wiemy tylko i wyłącznie dzięki dlatego, że serwis Hidden Place udostępnił kopię gry na kościach EPROM, która była dostępna na Sega Mega Drive. Oczywiście nie była to pełna gra, był to zaledwie prototyp i to w dodatku taki prototyp, który nie pozwalał na ukończenie żadnego poziomu, ale jednak po tylu latach okazało się, że istniała tam gra, która miała potencjał. Pierwsze wzmianki o tytule okazały się już w 1993 roku w magazynie GameZone. Była to taka piękna okładka, taki piękny screen z anime i było tam właśnie napisane, że już niedługo będzie świetna, świetna gra o Akirze. Premiera została zaplanowana na 95 rok i pracę nad grą miała się podjąć firma Black Pearl Software ze wzmocnionym składem od THQ. Tak, dokładnie tego THQ. Za całe zamieszanie odpowiedzialny był wtedy szef Black Pearl Software Lawrence Siegel. S I E G I E L. Pewnie mówię to źle. Któremu filmowy Akira tak bardzo przypadł do gustu, że aż zdobył licencję na wydanie gry. W tym celu oczywiście poleciał do Japonii i wydębił pozwolenie. Dzięki połączeniu dwóch firm planowano wydać ten tytuł także na inne platformy niż tylko Sega Mega Drive. Coś jednak niestety się wydarzyło i tego nie wiemy co. I zaledwie rok po rozpoczęciu prac Lawrence odszedł z firmy, a pracę przerwano. Gra jednak miała swoją prezentację na Summer Consumer Electronics Show w 1994 roku i już wówczas wyglądała nieziemsko. W grze znalazły się m.in. pojedynki na motocyklach, elementy platformówki i fragmenty, gdzie obserwowaliśmy naszego bohatera z pierwszej osoby, z pewnymi przerywnikami filmowymi. Widać było po prostu taką rękę i nasz bohater poruszał się po szpitalu i zbierał pewne elementy. Niestety po zakończeniu prac usunięto wszystkie informacje na temat tej gry i kompletnie usunięto ją z historii gier komputerowych. Dopiero właśnie portal Hidden Palace udostępnił Roma i w ten sposób tak naprawdę cokolwiek wiemy o tym tytule. Jak się okazuje, kolejny tytuł także nie dał rady, ale przynajmniej się ukazał. Choć w 1994 nie otrzymaliśmy tego hitu, o którym była mowa, to otrzymaliśmy inną grę od Ice Software, a był to prosty side-scroller na Amigę CD32. Był to bardzo prosty side-scroller z dwoma levelami, które zawierały wyścigi motocyklowe i pięcioma levelami, które zawierały elementy platformowe. Na poziomach zawierających wyścigi motocyklowych kierowaliśmy Kanedą i jego motocyklem, jechaliśmy przez trasy, zbieraliśmy power-upy i unikaliśmy policji. Na levelach platformowych pojawił się także Tetsuo i tutaj już trzeba było walczyć z przeciwnikami, którzy byli wyjęci prosto z koszmarów Tetsuo. Jeżeli oglądaliście akurat anime, to wiecie, o czym mówię. Przerośnięte miśki, przerośnięte ogromne pluszowe samochody, a także creepy clowny. I jeśli myślicie, że powiem wam coś miłego o tej grze, to niestety.
Tytuł został absolutnie zmiażdżony zarówno przez recenzentów, jak i graczy. Pierwszy poziom był ponoć tak trudny, że recenzenci, którzy otrzymali tę grę do ogrania, poprosili twórców o kod do dostania się do drugiego poziomu. Tak, ponieważ to były te czasy, kiedy żeby przejść do kolejnych poziomów, trzeba było najczęściej zdobyć jakiś kod, 3 karty albo coś w tym klimacie, aby przejść dalej w grze. I nie chodziło o to, że sama gra była trudna, chodziło o to, że była okropnie napisana pod względem programistycznym. Przeciwnicy byli absurdalnie trudni, ciężcy do przejścia, natomiast pewne elementy gry po prostu były poza zasięgiem gracza. Ponad czwartym poziomie była po prostu platforma, która nie pozwalała w ogóle się przejść, ponieważ platforma była ustawiona poza zasięgiem skoku bohatera. Jedyną pozytywną rzeczą, która zasługiwała na uwagę, była muzyka Tima Bartletta akurat w tej grze, poza tym reszta kompletnie się nie sprawdzała. I tutaj wchodzimy na level tajemnicy prosto z archiwum X, bo jeżeli poszukacie w internecie informacji i jakichś wzmianek od programistów, którzy pracowali w tym czasie nad tym projektem, to przeczytacie, że z jakiegoś powodu mają oni swego rodzaju amnezję, jeżeli zapytać ich akurat o tworzenie tego tytułu. Bardzo możliwe, że miało to związek z pewnego rodzaju problemem i schorzeniem, który dotyka niektórych twórców, zwanym niedoborem wypłat. Istnieją też plotki, ale zaznaczam, to są plotki, które gdzieś przeczytałam, że firma pozwoliła na upadek firmy, a Akira był zaledwie gwoździe do trumny. Jak tam boli? To jeszcze nie koniec tortur. Przed nami ostatnia gra spod szyldu Akiry. Jak wszyscy wiemy, Bandai jest taką firmą, która przerobi absolutnie każdy tytuł na pinball. I tak, w 2002 roku ukazał się tytuł, który nikomu nie był absolutnie potrzebny, Akira Psychoball na PlayStation 2, który był paskudnym pinballem. Totalnie przypadkowo wydanie gry zbiegło się z wydaniem remastera filmu Akira na Blu-ray w 2002 roku. I jest to dokładnie ten przykład gry, której nikt absolutnie nie potrzebuje. To trochę jakby ktoś wsadził waszą twarz na stół i zaczął walić was tą kulką metalową. Boli mniej więcej tak samo podobnie, jak granie w to coś. Czasami jak trafimy kulką w odpowiednie miejsce albo nie trafimy, to dostajemy kawałek animacji filmu. Szaleństwo. Wiem, była to dziwna i zapewne bolesna podróż, ale z drugiej strony według mnie bardzo interesująca, bo pokazuje, że istnieją takie filmy i takie produkcje, które po prostu nie da się przełożyć na grę. I nawet jeżeli niektórzy twórcy próbowali coś zrobić, bo w przykładzie z 1995 roku, z gry, której nigdy się nie ukazała, widać było, że ktoś miał jakiś pomysł, ale niestety nie udało się. Jeśli się nad tym głębiej zastanowić, Akira jest w sumie nieprzekładalnym tytułem. Ciężko tam znaleźć coś, co dałoby się przełożyć tak, aby miało to sens. Akira jest zamkniętą, interesującą historią z pewnym filozoficznym vibe'em, a jedyne, co by się sprawdziło akurat w tym przypadku, to myślę jakaś przygodówka przy założeniu, że ktoś nigdy nie oglądał Akiry i po prostu w jakiś sposób będzie poznawał tą historię za pomocą gry od zera.
Jeśli natomiast jeszcze nie widzieliście Akiry, to natychmiast wyłączacie to wideo, biegniecie oglądać. Nawet jeżeli nie będziecie specjalnie zachwyceni tą historią, nie poruszy ona w jakiś sposób posadami waszego świata, to zdecydowanie polecam zapoznanie się, ponieważ bardzo wiele obecnie produkcji, także i twórców filmowych, i oraz growych, odnosi się w jakiś sposób do Akiry, więc warto po prostu ten tytuł znać. Ja także szczerze polecam Wam zapoznanie się z mangą, ponieważ jest to zdecydowanie bardziej rozszerzona historia Akiry, więcej rzeczy możecie się dowiedzieć, plus świetne rysunki. No jednak nie powiecie mi, że to nie wygląda świetnie. To nowe rozszerzone wydanie od JP Fantastic jest wzbogacone o kolorowe strony. Dodatkowo jest wydane na takim bardzo specyficznym papierze, a jest to papier specyficzny i to nie chodzi o to, że wydawnictwo w jakiś sposób oszczędzało, ale chodzi o to, że wydawnictwo ze strony japońskiej ma bardzo, bardzo konkretne wymagania, jeżeli chodzi o wydawanie akurat tego tytułu. A jak dobrze wiemy, Katsuhiro Otomo jest swego rodzaju prawie bogiem mangi, bo jak wiemy wszyscy, bogiem mangi jest Osamu Tezuka. Więc jeżeli Katsuhiro Otomo coś powiedział, to tak ma być. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta krótka wycieczka po świecie gier z Akiry. Jakkolwiek złe one by nie były, na pewno warto o nich pamiętać, na pewno warto się czasem dowiedzieć właśnie o takich grach, aby mieć świadomość, jak wiele tytułów czasami po prostu znika z horyzontu, a jak niewiele tytułów czasami się przebija. Jeżeli podobało Wam się to wideo, to oczywiście zostawcie lajka pod spodem, zasubujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym fajnym wideo po drugiej stronie dyskietki. Do pogrania. Przerośnięte miski. Miski. O, kiedy walczyliście kiedyś z przerośniętymi miskami? Paskudnym pinballem.